Witam, z tej strony Kacper z CryptoInside i z racji tego, że dwudziestego pierwszego czerwca zaczęł, rozpoczęła się Arbitrum Odyssey, chciałbym Wam przedstawić, co trzeba zrobić w pierwszym tygodniu tej Odysei, by dostać pierwszego N F T-ka, a, a możliwe, że nawet dostać dwa N F T-ki za jedno działanie. Na przypomnienie, co to jest Arbitrum Odyssey, jest to kampania marketingowa Arbitrum po to, by osoby związane z krypto, które interesują się różnymi blockchainami, bardziej poznały ekosystem Arbitrum i zaczęły tam więcej działać. Będzie to wyprawa przez czternaście protokołów na Arbitrum plus w pierwszym tygodniu bridge na Arbitrum. Będzie można dostać siedemnaście różnych N F T-ków. Pierwszy to jest za, za zbridge'owanie, drugi jest to bonus. Jeśli przebridżuje się tym mostem, który, przez którego przejdzie największy wolumen Ethereum. czternaście N F T-ków za zadania od drugiego do osiemnastego za czternaście protokołów, o których powiedziałem, i jeden, jeden finalny za dostanie trzynastu z szesnastu wcześniejszych N F T-ków, czyli taki ostatni mega N F T, który będzie naprawdę dużo warty. Jest to ośmiotygodniowa przygoda, z tego względu, że jest to tak długa wyprawa. Niewiele osób zdoła zrobić wszystkie zadania i sądzę, że te N F T będą miały dużą wartość. Pierwsze zadanie, jak powiedziałem, jest bridge. Trzeba przebridge'ować Ethereum, nie ma minimalnej ilości i jest podane kilkanaście bridge'y, przez których można przebridge'ować Ethereum na, na Arbitrum. Może być to z jakiejkolwiek sieci. Jeśli chodzi o bridge Composable Finance i Across to, pokazywałem na, na naszym kanale na YouTubie, jak skorzystać z tych bridge'y, więc jeśli nie wiecie, jak z nich korzystać, obejrzyjcie film na naszym kanale temat. I musi być to którymś z tych bridge'y. Niektóre z tych podanych bridge'y są to agregatory bridge'y, jak na przykład Rango Exchange czy LiFi Protocol. I jak bridge'ujemy przez nie, to tak naprawdę bridge'ujemy przez inne. Dobrze właśnie bridge'ować przez te agregatory, ponieważ będziemy mieć najmniejszą koszt transakcji, a dodatkowo przebridge'ujemy przez dwa podane bridge naraz, co zwiększy naszą możliwość na dostanie drugiego bonusowego N F T.
Moim zdaniem warto przebridżować przez każdy, każdy z tych bridge'ów po to, by mieć zagwarantowane dostanie bonusowego N F T. Jest to trochę kosztu, oczywiście za gaz, ale myślę, że będzie to opłacalne. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna i nie biorę odpowiedzialności za czy, czyjeś działania. Pokażę Wam w, w praktyce, jak zrobić to zadanie na przykładzie jednego z bridge'y. Ja użyję LiFi Protocol. Jest on agregatorem różnych bridge'y. Dzięki temu zaliczymy się jako dwa bridge, a poza filmem, co Wam też radzę, przerzucę środki między, między chainami Arbitrum i jeszcze innym, po to, by mieć dużo większe prawdopodobieństwo na to, że załapię się na bonusowego N F T. I radzę Wam, żebyście, że jak będziecie przerzucać środki na Arbitrum i z Arbitrum, żeby nie, nie przerzucać z Ethereum, chyba że już macie tam Ethereum, ale jak będziecie używać kolejnej bridge'y, to nie, nie znowu na Ethereum, tylko na jakieś inne, polecam na przykład Optimism czy Polygon. Ale zanim przejdziemy do części praktycznej, zapraszam Was do naszego Discorda CryptoInside. Oczywiście wszystkie linki wrzucę do opisu filmu. Ok, to przechodzimy do części praktycznej. Jeśli jeszcze nie macie na swoim, w swoim MetaMasku sieci Arbitrum, polecam go dodać przez stronę chainlist kropka org. Możemy wpisać Arbitrum i dodać do portfela. Wchodzę w link LiFi Protocol podany na Discordzie Arbitrum. Wybrał mi już sieć Ethereum. Ja wybieram na sieć Arbitrum, Arbitrum One. Podłączam się portfelem MetaMask. Wybieram do przesłania Ethereum na Ethereum. Pamiętajcie, że ten LiFi Protocol jest dopiero w wersji beta i zawsze mogą być jakieś błędy w smart kontrakcie, więc zawsze jest to jakieś ryzyko. Podany czas przesyłu to trzydzieści minut.
Cena transakcji na ten moment to pięć siedemdziesiąt siedem, więc jest to do przyjęcia. Przy okazji, jeśli chcecie sprawdzić, jaka jest cena gazu w tym momencie, to możecie sobie sprawdzić to na E T H gas station kropka info. Jest podana tutaj cena za prze-, zwykły przesył z portfela na portfel w wersji wolnej, standardowej i szybkiej. Ok, wrócę do Was za pół godziny i nagr-, dogram resztę. Ok, jestem ponownie. T-, y, jest napisane, że transakcja jest zaakceptowana i środki dotarły. Zobaczę, czy jest tak już na portfelu, na blockchainie, zobaczę na Arbiscanie. Transakcja jest success. Transakcja jest su-, e, transakcja jest success. Dotarły w czterdzieści, czternaście minut, niecałe dwie dziesiąte, więc wszystko jest w porządku. Więc to by było to na tyle, jeśli chodzi o to zadanie. Tutaj na stronie galaxy kropka eco Arbitrum Campaign będziecie mogli zobaczyć, czy już jesteście zakwalifikowani do odbioru. Odbiór będzie dopiero po całym, po skończonym całym tygodniu, yy, na, przeznaczonym na ten bridge. Mi się jeszcze nie pokazało, że jestem zakwalifikowany. Jeśli chodzi o airdropy, jeśli cho-, jeśli chodzi o airdropy, to polecam też obserwować olympio kropka lens na Twitterze. On bardzo dużo wstawia różnych tweetów odnośnie airdropów i też o samej Arbitrum Odyssey. To było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do polubienia tego filmu i zostawienia subskrypcji na naszym kanale. Dzięki za obejrzenie i do następnego filmu.